Cześć. Czwartym szczytem na naszej trasie będzie Radziejowa w Beskidzie Sądeckim, wysokość 1262 metry, wybitność 532. Najwyższy szczyt Beskidu Sądeckiego, jeden z najwybitniejszych szczytów Beskidów i polskich szczytów w ogóle. Najwyższa kulminacja pasma Radziejowej, zalesiony, niezbyt stromy i w gruncie rzeczy nie wybijający się w grzbiecie wierzchołek. Na szczycie drewniana wieża widokowa, a z niej widok na Beskid Sądecki, Pieniny, Tatry i Gorce. Na szczyt Radziejowej ruszymy z Rytra, czerwonym, głównym szlakiem beskidzkim.